All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Cześć, siemano widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Czery Gamer, a to jest oczywiście strona csgoskins, na którą was serdecznie zapraszam, oczywiście o ile macie skończone lat 18, z jedynym niepowtarzalnym kodem CZG, który sobie wpisujecie w tym właśnie miejscu. Dostajecie 10% bonusu do każdego doładowania oraz darmowe 2,10 zł na start. No i oczywiście wpisując mój kod i wjeżdżając na przykład za 8,40 bądź za dyszkę, 8,40 to jest minimalny depozyt, możecie zgarnąć sobie takiego AWP Asimowa, USP Kill Confirm, Shadow Daggersy, Freehandy, Navaja Knife, AK-47 i tak dalej, i tak dalej. Widzowie, na samym początku jeszcze chciałem wam powiedzieć, że chciałbym zrobić taki odcinek jak Q&A i możecie zadawać pytania na Discordzie. Wchodzicie na mojego Discorda, linki oczywiście do wszystkiego macie w opisie pod tym filmem. Wchodzicie sobie tutaj w pytania do mnie, no i możecie zadać tutaj różne pytania. Jak widać, już 3 jakieś pytania mamy. Z tego, co widzę, to chyba jedno jest sensowne. A tak to co? Jaka waga? <laughs> Jak ma na imię pies twojej ciotki? Ja pierdolę, z kim ja mam do czynienia? Widzowie, pytania mają być sensowne, abym mógł normalnie na nie odpowiedzieć. Śmieszne też mogą być, wiadomo, no ale szanujmy się, szanujmy się. A co my dzisiaj będziemy robić? Będziemy dzisiaj korzystać znowu z koła fortuny i będziemy losować za ile. Znowu zrobimy bitewkę i może uda się wylosować jakiegoś widza, który otrzyma z komentarza jakiegoś ciekawego skina. No i co, no mam nadzieję, że ostatni odcinek z czatem GPT wam się podobał. Co prawda tam była jedna bitwa, ale no powiem wam, że <laughs> uśmiałem się jak jasny chuj, jak zobaczyłem, co ten czat do mnie pisze. A my przechodzimy do naszego cudownego koła fortuny. Dzisiaj w ogóle dźwięk włączyłem. Zobaczymy, czy będzie fajnie z dźwiękiem. No co, no to wylosujmy sobie coś, zobaczymy, co na pierwszy rzut pójdzie. O, widzicie jaki dźwięk? Słyszycie? Jak klikanie zajebiste? <laughs> No i kurwa, nie pierdolę, że skin za komentarz od razu dla widza w pierwszym... No i w człowieniu. Człowieniu. Skin dla widza za komentarz za 2-3 dolarki. Już sobie tutaj wchodzimy w ostatni odcinek, który zdobył naprawdę sporo wyświetleń. 129, poprzedni 120, także dziękuję wam bardzo za aktywność, widzowie. Ja sobie wchodzę w ten filmik. Ten odcinek jest, jak widzicie, kręcony jeszcze przed odcinkiem z czatem GPT, Także nie martwcie się, zdążyliście zostawić komentarze pod filmem Mega Droga Bitwa, tak zdecydowało koło, co wylosowało mi all-ina, ale tak czy inaczej mam nadzieję, że film z czatu GPT wam się spodoba. Dobra, ja sobie kopiuję link do tego, widzowie, wklejam go tutaj i zobaczymy, kto tym razem wygra skina za 2-3 dolarki. Tak zdecydowało koło, no to tak zrobimy. Ok, kontynuuj. 42 komentarze, widzowie! No nie, no to teraz to was muszę pochwalić, no. Teraz to was muszę pochwalić. Pick a winner. Nie, kurwa. No, kurwa, nie mam pytań, nie? Nie mam, kurwa, pytań. Spełnia wymogi, odpowiedział na pytanie, ale to, co kurwa twój nick, mordo, to po prostu nie wierzę, nie? Zjeżdżam powoli niżej i możecie się domyśleć, kto to wygrał. Dobra. <laughs> Ja pierdolę. Dobra, wysyłam mu skina, nie? Wysyłam mu skina. 2,55 masz tutaj Zeusika, mordo. Ja pierdolę, tutaj też będę musiał blurować. Mam nadzieję, że te pytania chociaż zadacie normalne, żebym mógł sensowne, fajne Q&A zrobić, a nie kurwa opowiadać o swojej wadze, o psie mojej ciotki, o kurwa skarpetkach mojej mamy. Zadajcie jakieś sensowne pytania, widzowie, nie? Postarajcie się, naprawdę postarajcie się, bo chciałbym to Q&A zrobić fajne i żeby było git. Skin został, widzowie, wysłany. Wracamy do naszego koła fortuny i oczywiście losujemy. Zobaczymy, czy wylosujemy teraz na przykład jakąś kwotę, za którą będziemy musieli zrobić bitwę. Czy dzisiaj będzie odcinek z rozdawania skinów dla widzów? Dzisiaj chyba nie poszalejemy na csgoskins, nie? Dzisiaj chyba nie poszalejemy na csgoskins, widzowie. Z tego filmu również losujemy zwycięzcę. Roberto. Fajny filmik. Dla mnie M4A1S najlepsza, bo w sumie nie ma recoila. No i spełniasz wymogi, czyli odpowiedziałeś na ukryte pytanie zawarte w filmie. To był Roberto i miał jakiegoś... O, tutaj typa, dobra. Wchodzimy w profil. Trade link oczywiście podany. I to był skin za 2-3 dolarki. 2-3 dolarki również. A masz tutaj kałaszka. Pierwszy lepszy. Złóż ofertę. Potwierdzamy na telefonie. Zobaczcie tutaj jak zwykle, kurwa. Błąd wyskakuje, no bo jakby inaczej, drogi kochany Steamie, jakbyś inaczej mógł to zrobić, jak nie zjebać wszystkiego pierwszą lepszą aktualizacją. A my lecimy z kolejnym losowaniem, może w końcu uda nam się zrobić bitwę. Widzowie, zobaczcie, ile tych pól jest takich innych, a ile jest kwot. Przecież no, ewenement odcinek, ty. Ja pierdolę, widzowie.
Co jest? Bitwa za 50 dolarów. Bitwa za 50 dolarów. Robimy bitewkę. A teraz, widzu, ukryte pytanie z odcinka. Jakie jest twoje ulubione danie? Ponieważ widzisz, ja lubię jeść, więc no jestem ciekaw, co ty lubisz jeść? <laughs> Haha, kurwa. Odpowiedz na to pytanie i będziesz zaliczał się do giveawaya. A my lecimy z bitewką za 50 dolarów i zrobimy sobie ją z boostami, tak żeby tych skrzynek dosyć sporo było. No i dobra, mamy 50 dolarów, 30 centów. Zobaczymy, co z tej bitwy nam wypadnie. Damy sobie ją na 3 osoby teraz. Tak for fun, nie? 50 to można, że tak powiem, zaryzykować, widzowie. Aczkolwiek nie polecam tego robić. Lepiej grać rozważnie i dobierać sobie odpowiednio skrzyneczki takie, abyśmy mieli jak największe szanse na winka. Dobra. Mamy 20 skrzynek, także dosyć, dosyć sporo. Nie wiem, czy to nie będzie jedyna bitwa na tym odcinku. Ale dwa skiny rozdane. I to pod rząd. A te kurwa koło fortuny coś chyba zaczyna ze mną w chuja lecieć, widzowie. Chyba chce mnie pozbawić tych skinów. <laughs> No kurde, powiem wam, że na razie to bez szału. O kurwa. Dobra, ty, ale mamy dalej więcej. Może się uda trzech wyruchać, a czy dwóch. Fajnie by było. Dobra. Na razie prowadzimy, widzowie, nie jest źle. Tylko że nie wiem, czy to się O! O, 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 no i dobra, no i pięknie. Teraz to się chyba nawet zwróci. No i cudnie! Zajebiście idzie. Mam nadzieję, że tak zostanie. Chociaż obawiam... Ożeż ty w kurwę jeża! Proszę wyprzeć. Dobra, dobra, jesteśmy pierwsi dalej. Bitewka za 5 dych. Yeah, kurwa, udało się. <laughs> 148 razy 3 profit, widzowie. Razy 3 profit. No i chciałbym wyciągnąć na przykład dla was skina takiego, żeby wam rozdać, jakiegoś lepszego i nie mogę. Bo Steam nie pokazuje po prostu ofert wymiany. No nie wiem jak to zostanie rozwiązane, ale mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. No dzisiaj też był jednobitwowy odcinek, tak jak i z czatem GPT, no bo wylosowaliśmy dwa razy widza, który wygrał sobie skina. Z tego jeden widz to... Kurwa, zadałeś mi nieźle roboty do montażu, będę musiał blurować twój nick.
<laughs> No ale dobra, no. Wymogi to wymogi, spełnia, spełnia. Nie ma problemu. A ty, widzu, pamiętaj o Q&A, linki do wszystkiego masz w opisie pod filmem. Trzymajcie się, na razie, cześć.